Tak, dzięki uprzejmości Klubu Honorowych Dawców Krwi z Połchowa i Ochotniczej Straży Pożarnej w Leśniewie zorganizowaliśmy akcję pozyskania jabłek z Polskiego Czerwonego Krzyża. Około dwóch ton jabłek trafi do szkół w Domatówku oraz w Leśniewie. Dzieci będą miały tą okazję skosztować tych pysznych jabłek, które tutaj są pokazane na, w naszym samochodzie.
To już kolejna akcja. Czy te jabłuszka są z tego samego miejsca, co ostatnio tutaj Połchowo robiło tą akcję?
Tak, dokładnie ta sama jest akcja. Tym razem właśnie Połchowo nas wspiera, okolicznych, okolice Leśniewa, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Ochotnicza Straż Pożarna z Leśniewa również uczestniczy w tej akcji.